Jeżeli myślicie, że ten film to druga część tego filmu, ponieważ ma to samo słowo w tytule i tego samego producenta, to jesteście w dużym błędzie. Wyobraź sobie taki scenariusz wydarzeń. Bierzesz udział w wypadku samochodowym, w którym tracisz przytomność. Po kilku godzinach budzisz się na materacu w jakimś bunkrze z przykutą dłonią do rury. Drzwi do pomieszczenia, w których się znajdujesz, otwierają się i do środka z jedzeniem specjalnie przygotowanym dla ciebie wchodzi jakiś olbrzymi facet. Mówi ci, że powinieneś być mu wdzięczny, ponieważ świat się skończył, a on uratował ci właśnie życie. I to są pierwsze minuty tego obrazu oraz położenie, w jakim znajduje się główna bohaterka odgrywana przez Mary Elizabeth Winstead. Ten film to nie jest druga część Cloverfield, czy jak był znany ten film w naszym kraju? Pod tytułem Projekt Monster? Nie ma żadnego odniesienia do wydarzeń z projektu Monster, czyli nie jest to film science fiction, czy też film o potworach, ale jest to pełnokrwisty thriller dziejący się niemal w całości w jednej lokalizacji. No, w 90%. Wybudowany przez postać odgrywaną przez Johna Goodmana bunkrze. I dodam, że jest to naprawdę bardzo dobry thriller, ponieważ, tak jak mówiłem, postaw się w sytuacji głównej bohaterki. Czy można uwierzyć temu facetowi? Gdzie na to dowody, że ludzkość przestała istnieć, a powietrze na zewnątrz nie nadaje się do oddychania? Równie dobrze ten gościu może być przecież jakimś perwersem ze świetnym pomysłem na to, abyś nie próbował od niego uciec. Więc co? Potrzebowałbyś dowodu. I tak jak główna bohaterka będziesz dążyć do uzyskania go. I to jest wyjątkowość tej produkcji, a mianowicie jej dwa aspekty. Pierwszy to to, że w końcu otrzymujesz dowód, że to wszystko niestety cała prawda, cały ten Armagedon. Ale potem, rozglądając się po bunkrze, w którym masz spędzić kilka następnych lat, zaczynasz łączyć pewne fakty i wątki, które zaczynają coraz bardziej ciebie przerażać. Zaczynasz ogarniać prawdę. Bardzo straszną prawdę. A drugi aspekt to świetna kreacja Johna Goodmana, bo czasem ten facet wydaje się tutaj racjonalny, mówi elokwentnie i wydaje się, że to, co mówi, ma sens i jest prawdą, ale tylko po to, żeby w jednej chwili eksplodować emocjami jak fajerwerk na Sylwestra, kompletnie w dziwnym kierunku. Goodman był naprawdę dobry w takiej roli. Ten facet nosi przy sobie broń i masz wykonywać jego polecenia, ponieważ jeżeli nie będziesz ich wykonywać, nie otworzy ci drzwi i cię nie wypuści. Tego nie zrobi, nie może. Może za to użyć swojego pistoletu. Był to naprawdę niezły thriller, a scena kolacji, pierwszej kolacji przy stole, a w szczególności scena przy beczce, w pełni to potwierdzają. Napięcie było wtedy tak gęste w tym małym pomieszczeniu, że mógłbyś wbić widelec w powietrze, a ten by tam pozostał zawieszony. A oprócz Goodmana i Winstead na oklaski zasługuje także reżyser, ponieważ udało mu się w ograniczonej powierzchni, jaką był ten bunkier, nie męczyć nas ciągle tymi samymi ujęciami. Musiał kombinować, żebyśmy cały czas byli zainteresowani historią i jednocześnie nie znużeni tym klaustrofobicznym środowiskiem. Udało mu się, nie nudziłem się ani chwili, film nie wydawał mi się ani za długi, ani za krótki.
Czyli był kapitalnie wyważony. Okej, to chyba tyle, jeżeli mowa o Cloverfield Lane 10. Mógłbym jeszcze opowiedzieć o co po niektórych scenach, zaskoczeniach czy relacji Michelle z Emmettem, bo tak, jest tam jeszcze z nimi trzecia osoba, ale zdradzałbym wam treść, popsułbym wam frajdę oglądania go. W ogóle nie oglądajcie zwiastuna, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, wtedy idąc na ten film będziecie odczuwać jeszcze większe emocje. Ale jak mówiłem, nastawiajcie się na thriller, a nie na film science fiction. Chociaż miałem nie spoilerować, więc powiem tak. To nie jest film science fiction, to thriller, gatunkowo. Na pewno, na 100%. Ale no właśnie. Cloverfield Lane 10 otrzymuje ode mnie ocenę 7,7 na 10. Gorąco polecam, jak lubisz dreszczyk emocji. Tutaj MV, ja mówię, ty słuchasz. Pozdrawiam i do usłyszenia. Pa!